No to co, zaczynamy. Super gra w choja, o Boże.
Tak. Dobra.
Ale Doom. Pa, czuję się w jakimś 2009, 2008.
Listen to
Listen to the radio.
the radio. Mam.
High power usage tend to overheat system.
Poczekaj.
Au!
Debil.
O.
A.
O, pierwsza osoba.
A, pierwsza osoba. Chyba ją widziałem na TikToku tą grę.
No, ale wentylacja.
O.
Latarka!
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location. Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident.
O, co to jest?
Okej.
Kamera z vents, o matko. Set cameras around the
Set cameras around to help you overnight. Keep the generator fuel for ventilation.
keep the Build your house for reason lights can be keeps you safe.
Build your house for useful items.
Plan ahead, you can buy yourself confirm.
O, bateria mamy.
Gdzie?
Zabrałem baterię.
Ja tutaj mam kolę.
Też.
A, zabrałeś mi wszystko.
<laughs> Lol. Poczekaj, szafa. Zaraz wyłącz.
I haven't placed any camera. Znalazłem miejsce. O! Ej! Barykadujemy się. Chodź, bierz drewno. Tam, to przed tobą. I barykadujemy dół. Fall damage'a nie ma na szczęście. Tu, ja już zabarykadowałem jedno. Pięta jest. Trzy razy musisz uderzyć, no i git.
Dobra.
Ej, bo już więcej tego nie mamy.
A, no to... No tylko na dwa.
Ej, nie kliknąłeś jeden raz, ej. A tak, przecież można kilka razy. Cholera. Czekaj, tutaj raz dam.
Okno. O dwa. Ten pokój.
O, dwa.
O co chodzi?
Wentylację musimy naprawić. Bo się udusimy. Ej, gdzie jest wyjście? Paliwo. Joj. 30 paliwa tylko mamy. Czekaj, naprawiam. A nie, to się respawni ciągle. Nieskończoność paliwa mamy tylko. No ty gnoju!
<laughs> Co to było?
A, o.
Dobra.
Ty gnoju! Zamykaj to, zamykaj, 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 <laughs> zamykaj, zamykaj.
Zamykaj to. Słyszysz to?
Tak.
Dobra. Oho.
O nie, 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 o tutaj, to jest tutaj. O nie.
Nie, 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 nie.
O ja pierd... Ole się zesrałem.
Dobra, musimy pilnować drzwi.
A, use light to scare it from windows. No tak, dobra, chodź.
Jak to ma kilka nocy jakby co.
Tu.
Nara.
This is an official emergency broadcast from the government.
Dobra. No. Fajna giera. Ciężka całkiem, ale po prostu pewnie jej nie rozumiemy dlatego.
No.
No właśnie. To weź, cyk.
No. No i to się samo, tak?
Halo? O.
Sprawdzaj pokoje cały czas.
A myślisz, że co ja robię?
Będziemy... Słyszę coś?
Jeszcze nawet się nie zaczęło. Świeć na niego! Co ty robisz? Nie.
Nie wiem.
Na górze!
No chyba.
Czyli jak on wejdzie do domu, to już po nas.
Chyba.
No.
O, już mamy.
Ale mam miniaturkę.
Już mamy.
<laughs> Zaczynamy?
Już.
Dobra, idziemy.
Chodź.
Wchodzimy.
Okoro, kieruj.
Ja idę, dobrze. Ty na bagaż. Okoro może w końcu się poczuć jak dzieciak. <laughs> Jak chcesz, Hoko, to możesz się nasłuchać tego radia.
Nie, nie chcę mi to.
This is an official emergency broadcast from the government of
No nie mogę wejść na górę.
No
We inform you that there has been
musi prosto się patrzeć. Weź za...
Dobra, no to...
Dobra, po dwa uderzenia. I
No nie mam już.
No. To ja bym na dole.
jakby co, Hokoro można sprintować.
O. Dobra, chodźcie, chodźcie na dół na chwilę. Chodźcie na
Czekaj, bo
O, baterie.
dół.
generator.
Chodźcie na dół. Ile masz
Mam jedną. Dobra, przeżyję.
Chodźcie, generator.
Ale ja już przed chwilą poszedłem. To ciągle zasilam generator o 11 i będę spierdzielał.
Patrz. To wspólnie będziemy robić, co nie?
No.
Patrz. To wspólnie.
Jak usłyszysz rozwalenie...
To
No.
Sorka, że przerwam.
ty samodzielnie, ja to będę, co nie?
No. No.
Albo to wspólnie i ja to.
Dobra, ciula.
Hokoro, jak usłyszysz łamanie, jakby pękanie szyby, rozbicie i będziesz miał takie jakby ziarno filmowe, to gdzieś jest blisko potwór i za oknem jednym z za... wiesz. I po prostu świeć na niego latarką, żeby go wypędzić.
Będzie, no.
Ziarno filmowe, co?
Jakby takie, patrz, takie jakby jak masz ten.
W starych filmach takie jakby zamazanie, jakby takie szybkie.
Takie, no, takie zamazanie, takie,
A, efekt Slendermana.
No tak, <laughs> tak.
no to <laughs> efekt Slendermana.
<laughs> Tak to można nazwać.
Okoro,
Pilnuj.
Co ja mam chodzić przy oknach, jo?
i
Blisko okien i po prostu sprawdzać co jakiś czas.
tak, i sprawdzać. Ale nie sprawdzaj tylko jednego pokoju.
To nie świeci się latarką, tylko ten. Tylko zapali światło. W ogóle w pokoju.
A!
Nie mamy jednej barykady. Jakby co.
Nie no, góra czysta. Jak na razie. Nie wiem.
A on może wejść przez główne drzwi?
Chyba nie.
Nie, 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 tylko okna.
To raczej będzie u góry.
O, mam go!
Dobra. Gdzie jest? Zapal światło w pokoju. Dobra.
Dobrze, dobrze.
I radio trzeba włączyć, bo podobno radio odstraszy go też.
Nie ma co. Cholera jest na górze, ja spadłem na dół. Na dwór wychodzę.
Słyszałem.
Bo jest w domu, on jest w domu, on jest w domu. Nie idź, nie idź, nie idź, on jest w domu. O cholera. Nie. On jest w domu, nie, nie wychodź.
On jest w tym pokoju, on jest w tym pokoju.
On jest w tym pokoju.
A więc... Widzę go. Idzie, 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 idzie.
O! Uciekł.
Złapał mnie.
Jezu!
Idź na dół, idź na dół. Jest tu u góry, jest u góry.
To zapal. Dobrze.
Dobra. Sprawdzaj dół cały czas.
Jest u mnie!
Dobra. Zapal światło. Dobra. Zniszczył okno, ale...
A! Wbił przez okno! Przez główne drzwi wbił! Nie żyje.
Dobra, idę się ukryć.
Chłop!
Jest na dole.
Jazga se leży.
Jeszcze żyję. Ja pierdzielę. Zesrałem się.
No.
Dobra. Następnym razem będzie trzeba ten... Trzeba... I więc u góry trzeba bardziej zabarykadować niż na dole.
Dobra, panowie, już prawie dojechaliśmy.
Na dole może być...
Ja nie mam.
No to koro u góry jest w tej szafce
Immediately find your house
Spróbuj, bo...
w korytarzu.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Hiding is the only option. Keep your television, radio, or other communication devices on.
No i co ja mam z tym zrobić?
Pay attention to
Listen to official updates and instructions from your local.
Jednak nie działa.
Poparzyłem się prądem.
Thank you for your
Ten prąd to
Czy jak się po prostu pęk?
attention in challenging time.
jest wtedy, jak za bardzo użyjemy tego. Jak za dużo będziemy mieć... Tego. Jak za dużo będziemy mieć...
No tak, tak.
Jak to się nazywało? Jakby za dużo będziemy używać...
Zapalone świateł.
Patrz, bo jak tutaj zabarykadujesz, co nie, to masz od razu wgląd tu i tu.
A, no dobra, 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 dobra. Szybko, szybko. Ale prawie przyszliśmy, była piąta AM.
Ale chociaż nie wiem, czy też...
Robię moją taktykę, że siedzę do 11 przy generatorze i go nafilam na fulla i jak będzie 11, to spadam. Dobra, spadam stąd.
Po prostu wypiję moje kole, żeby dostać speed boosta i zapierdzielam. No. No, o trzeciej w nocy mam Bloxy Colo, zapierdzielam generator szybko, wiesz, paliwem.
Sprawdzamy góry.
Bo ja mam Bloxy Cole, więc.
Jest tu! Nie zniszczył nic.
Dobra. O drugiej w nocy, ej, o trzeciej w nocy ktoś idzie z was na górę, bo ja zapierdzielam generator napełnić. Bo mam Bloxy Cole.
To pójdzie.
No to... Dobra, ja pójdę.
Dobra.
Bo jestem upośledzony, jeśli chodzi o wchodzenie na tą drabinę.
<laughs> Ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę.
Szybko, dobra, idę tam.
Wypiłem Bloxy Cole. Już dałem, już dałem.
O, dobra, idealnie zdążyłeś.
Dobra, cyk.
Ja wyszłem na chwilę poza dom, więc.
Dobra, poświęcam się, w razie czego po prostu zdechnę. Mogę zamknąć drzwi po prostu od generatora? Nie żyję. Poświęciłem się dla was!
Dobra.
No tu.
Dobrze.
Dobra. Dobrze.
Zaraz wam się tlen zacznie kończyć. 8%, bo ja widzę moje ciało. 7%. 6.
Dobra.
5.
To ja idę szybko.
4. 3. 2. 1.
Takie drzwi.
0. Dobra, spierdziel już do domu. Wystarczy tyle. Bo już blisko do wygranej. Spadaj, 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 spadaj.
Idę na górę.
Bo na górze. W razie czego schowaj się w szafie po prawo. Tutaj.
Nie mam energii, nie. <gasps> Jest!
Jest!
Jest.
Mors... Aha! <laughs> Czy to jest jedna noc?
Już?
GG.
To już?
No.
Więc no, kończymy. Taki szybki odcineczek.
Jo.
Żegnam.
Nara.